Witam w kolejnym projekcie na kanale, tym razem zajmę się grą Until Dawn, moi drodzy, ekskluzywnym tytułem tylko i wyłącznie na konsolę PlayStation 4. Jest to horror klasy B, można tak go nazwać, przynajmniej tak twórcy, słuchajcie, nawet tak twórcy go nazywają, bo inspirowali się właśnie filmami kategorii B, klasy B, horrorami klasy B, czyli takimi, nad którymi nie trzeba za dużo myśleć, a mamy się po prostu świetnie bawić i tyle. Oczywiście gra troszeczkę to inaczej pokażę, bo tutaj na pewno jakieś tam łamigłówki będą, więc coś do czegoś nas pewnie będzie zmuszać ta gra, przynajmniej do myślenia w niektórych miejscach. Ale nie zmienia to faktu, że jest to taki typowy horror, taki typowy amerykański horror, moi drodzy, gdzie grupa nastolatków gdzieś się tam spotyka, czy tam w domku, czy tam gdzieś w lesie, nie wiadomo, tutaj właśnie nie wiem w którym miejscu, ale wiem, że taka grupka nastolatków także się tutaj spotyka. No i zaczynają się dziać jakieś dziwne rzeczy, w których zaczynają ginąć ludzie. Z tego co wiem, to chyba będziemy grać tutaj kilkoma postaciami, ponieważ na początku widziałem, że gramy jakąś dziewczyną, później gramy jakimś facetem, nie jestem pewien, być może chodzi właśnie o całą tą grupę tych nastolatków. Jak to będzie rozwiązane, na pewno się zaraz dowiemy. Oceny dosyć dobre zbiera ta gra, muszę przyznać. Mówi się, że jest dosyć solidnym tytułem, więc nawet na kategorię horrorów klasy B, na to, że właśnie jest ona tak zrobiona, może być to właśnie jednak wielki jej plus, a nie minus, więc zobaczymy. I dobra, bo już się zamotałem troszeczkę. Moi drodzy, ustawienia, tutaj wam pokażę tylko. Wydaje mi się, że jest chyba dubbing. No, nawet się nie przygotowałem, słuchajcie, nie sprawdzałem, ale chyba jest dubbing, ponieważ tutaj mam oryginalne dialogi, na dole jest właśnie podpisane, że możemy włączyć angielskie dialogi. Chyba że chodzi tutaj po prostu o tekst. Ale wydaje mi się, że dubbing powinien tutaj właśnie w tej części być. Napisy mam włączone w razie co. Jeśli będą bardzo przeszkadzać, jeśli ten dubbing będzie dosyć wyraźny, no to je po prostu wyłączę, ale pierwszy odcinek będzie z napisami. Zobaczymy, jak to będzie tam działać, więc dobra, nowa opowieść. Zaczynamy.
O mój Boże, nie mogę uwierzyć, że to robisz.
A nie wydaje wam się, że to jest odrobinę chamskie?
Aj tam, zasłużyła sobie.
To nie jej wina, że tak ją ciągnie do Majka.
Hanna się do niego podwala, a ja tu tylko dbam o moją M.
To, że jest przewodniczącym, wcale nie oznacza, że jest własnością publiczną. Mike jest mój.
Ej, M. Nie jestem niczyją własnością.
Co też nie powiesz, skarbie? Hanna! Przyszła. Mike? Mike? To ja, Hanna.
Hej, Hanna.
Ej, ktoś tam był? Tata mówił, że tylko my tu będziemy w weekend. Josh!
Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, tutaj przejęliśmy kontrolę nad pewną dziewczyną i faktycznie jest dubbing. Kamera, słuchajcie, jest taka troszeczkę jakby zawieszona w jednym miejscu, po prostu możemy jakiś tam obszar oglądać, ale nie cały. Troszeczkę przypomina to Resident Evil 2, kiedy ta kamera, nie mieliśmy po prostu wpływu za dużego na tą kamerę, po prostu przechodząc od sekwencji do sekwencji ona zmieniała swoje położenie. Przeskakiwaliśmy na kolejną kamerę i wydaje mi się, że tak podobnie to troszeczkę tutaj wygląda.
Co do grafiki nie mogę się chyba do niczego przyczepić. Dosyć ładnie to wszystko wygląda, muszę przyznać. Wiadomo, jest ciemno, więc <laughs> niedużo widać, ale po postaciach można wywnioskować, że fajnie to dosyć wygląda. Tutaj słuchajcie, ci chyba nawaleni są, więc śpią. Jeszcze nikt nie zginął, ale już widzieliśmy na początku przed domem, że ktoś tam z jakimś tasakiem czaił się. Dobra, coś się tu świeci, zaraz podejdę do tego. Samouczek, użyj prawego drążka, by się rozglądać. Obiekty, które się błyszczą, można zbadać. No właśnie do takiego obiektu chciałem podejść, gdzieś tutaj się błyszczał. I chciałem zobaczyć, co to jest takiego. Wciśnij i przytrzymaj R2, by podnieść notatkę. Okej. Aha, i możemy obracać, słuchajcie, gałką. Hanna, wyglądasz bardzo smakowicie w tej koszulce, ale założę się, że bez niej wyglądasz jeszcze obłędniej. Wpadnij o 2:00 w nocy do pokoju gościnnego, Mike. To jest oczywiście zasadzka tych
Ja pierniczę. W co się tym razem pakuje nasza naiwna siostrzyczka?
dzieciaków. Dobra, czyli tak. Ta dziewczyna chyba o niczym nie wiedziała, o tej zasadzce, o tej niespodziance, którą szykują właśnie Hanie. Hanna. Więc chyba będziemy musieli się jakoś tam udać.
Przysłałeś wiadomość.
Fajnie, że jesteś. Może powinniśmy zacząć od, wiesz, czegoś małego i zobaczymy, co będzie dalej. O, tak.
O matko, zobacz, rozbiera się?
Co? O mój Boże! Matt? O co tutaj chodzi?
A, przepraszam, Hanna, wszystko się
Hanna, Hanna, ej, luz.
Mike!
To tylko głupi żart.
pomerdało. Ale...
Och, ale z was dupki!
Kurde.
Brak słów! Hanna!
Dobra. Prawy drążek, aby dokonać wyboru. No właśnie, o tym była tutaj mowa. Nie wiem, czy mamy jakiś ograniczony czas, czy nie. Mamy tak, obudzić Josha lub znajdź resztę. Co zrobimy? Może obudzimy Josha?
Josh! Josh! Kurwa. Ludzie, na zewnątrz ktoś jest. Co jest, kurde?
Hanna! Co jest grane? Gdzie poleciała moja siostra?
Wszystko gra, tylko ona na żartach się nie zna.
To tylko małe jajo, Hanna!
Coście narobili?
Tak się tylko droczymy, Beth, rozumiesz, na żarty.
Wygnoję! Hanna! Hanna!
No to powinniśmy biec za nią?
No ciebie to na bank ma teraz ochotę oglądać. Na bank, Mike.
O kurde!
Okej, dobra. Mamy teraz tutaj jakieś przyciski, quick time eventy. Szybko, ostrożnie. Oho, weźmy szybko. Pewnie coś się stanie. W którą stronę? <laughs> Lewo, prawo. Podążaj za śladami, podążaj za hałasem. Kurczę, w sumie nie mam pojęcia, ale dobra, no będziemy za hałasem szli.
Do cholery, Hanna! Gdzie jesteś?
Ktoś tam pobiegł, ale nie jestem pewien, czy to była ona. Ślady cieni. Muszę przyznać, że buduje to klimat. Słuchajcie, taki szybki wybór decyzji naprawdę buduje klimat. To naprawdę bardziej się wczuwamy w tą grę. Użyj panelu dotykowego w sposób pokazany na ekranie. Przeciągnąć, tak? Dobra. Mamy latareczkę i tutaj możemy już swobodnie sobie chodzić. Możesz kierować strumieniem światła za pomocą prawego drążka. Aha, w ten sposób, dobra. Dobra, może z przodu troszeczkę poświeć. Okej. O kurczę. To tylko zwierz. L1, aby poruszać się szybciej. No dobra, troszeczkę jakbyśmy faktycznie przyspieszyli.
Halo?
Tutaj coś się świeci. Czy to jest krótkofalówka? Nie, jakaś figurka chyba. R2. Tak, dobrze mówię? Figurka? Co to jest? O! Totem śmierci R1.
Zaraz, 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 zaraz. Przepowiednie z totemów, czarna śmierć. Przepowiednia możliwą śmierć przepowiada możliwą śmierć osoby, która go znajdzie. Plemiona rdzennych mieszkańców wierzyły, że motyle przynoszą sny i wizje przyszłych wydarzeń. Każdy totem przepowiada zdarzenia mogące wystąpić w przyszłości. Od twoich decyzji i działań w trakcie gry zależy, czy przepowiednie się spełnią. Odblokowywanie kolejnych totemów pozwoli rzucić więcej światła na wydarzenia z przeszłości. W ten sposób otwórz. Czy tylko tyle było? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Rozumiem, czyli mam dopiero pierwszy chyba taki totem, więc tylko kawałek tego nagrania jest tutaj. Żółty pomoc, czarny śmierć, tu są tak, strata, groźba i fortuna. No właśnie, ja tutaj nie wspomniałem, słuchajcie, ale jest coś na wzór efektu motyla. No właśnie z tymi wizjami, czy tam zmienianiem przyszłości. Nie wiem do końca, jak to będzie tutaj działać, ale na pewno się tego dowiemy później. Dobra, myślę, że na razie to wystarczy. Okej. Pójdźmy zatem dalej.
Han?
Okej.
Hanna!
Gdzie ona pobiegła? Kurczę, taki kawał już jej nie ma. Wow.
Co to do cholery było?
Co tam się pali?
Hanna! Hanna! Halo? Hanna! Jezu, na pewno zmarzłaś. Masz, weź mój płaszcz. Ale ze mnie idiotka. Durna pała. Hanna? Hanna!
Okej, telefon upadł.
O Chryste Panie! Nie! Nie! Kurwa, nie! Odsuń się! Kurwa! Trzymaj się! Trzymaj się!
Puść Hanę, puść się. Kurczę. Dobra, puścimy dalej. Myślałem, że będzie wybór, wiecie co? Myślałem, że będzie wybór chwytania za rękę tego nieznajomego. Kurczę, nie wiem, czy to była aż tak dobra decyzja. Być może jedna mogła przeżyć.
Zanim zaczniemy, warto, żebyśmy wyjaśnili sobie kilka drobnych, ale istotnych kwestii. Nie da się już zmienić tego, co się zdarzyło. Przeszłość jest poza kontrolą. Chcąc wyjść na prostą, musisz się z tym pogodzić. Wiedz, że niesie to ze sobą obietnicę wolności. Wszystko, co do tej pory uczynisz, otworzy przed tobą lepszą przyszłość. Musisz o tym pamiętać. Musisz mieć tego świadomość, gdy będziesz grać w swoją grę. Każdy wybór, jakiego dokonasz, wpłynie na los twój i twojego otoczenia. Zatem zobowiązujesz się do rozpoczęcia gry. To bardzo istotne. A ja pomogę ci to dostrzec. Czasem te rzeczy mogą być nawet przerażające. A ja jestem tu po to, by upewnić się, że niezależnie od tego, jaki obrót przybiorą, będziesz w stanie się z nimi uporać. <laughs> Dobrze. Zaczniemy może od prostego ćwiczenia. Podnieś proszę tę kartę. Powiedz mi, co czujesz, kiedy patrzysz na obrazek na odwrocie. Odpowiedz szczerze, to bardzo ważne. Inaczej to nasze doświadczenie na niewiele ci się zda.
Okej, sprawdźmy. Strach na wróble, tak?
Więc jakie dokładnie uczucia wywołał w tobie ten obrazek? Tylko szczerze.
Niepokój, radość. No radość na pewno nie. Niepokój? Bliżej, ponieważ strach na wróble no na pewno nie jest to jakimś symbolem radości, wiecie co? Więc weźmy ten niepokój.
Okej. Szczerość jest ważna. A jak myślisz, dlaczego odczuwasz ten niepokój?
Strach na wróble. No właśnie.
Rozumiem. No tak. Załóżmy, że nie byłoby tam żadnego stracha na wróble. Byłoby ci dobrze przebywać tam w samotności przez tydzień, na ten przykład.
No tak to widać, wiecie co, tylko tak. Jakiś stary budynek, czy tam stodoła, no i pole kukurydzy, bez tego stracha na wróble. Faktycznie, to troszeczkę zmienia. Jeśli by go tam nie było, to robi się z tego jakaś tam fajna widokóweczka, ładna widokóweczka i można by było nawet przebywać z tydzień czasu w tym domku, w tym miejscu. Tylko teraz tak, jak brzmiało pytanie, czy bym mógł tam tydzień czasu przebywać, tak? Dobra, weźmy, że jasne.
A jeśli powiedziałbym ci, że ta chata jest nawiedzona?
No to troszeczkę zmienia postać rzeczy. Nie dbam o to, nie, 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 byłoby strasznie.
Rozumiem, rozumiem. Wydaje się, że cierpisz na bardzo silny lęk przed wszystkim tym, co jest nadprzyrodzone. To, co leży za zasłoną śmierci, jest niewątpliwie największą z niewiadomych. A co takiego może wzbudzić większy strach, jeśli nie to, co nieznane? Proszę, pamiętaj, to jest tylko gra.
Okej, to wiemy.
Zdaje się, że czas już kończyć naszą sesję. Wkrótce porozmawiamy. Okej?
Okej. No i widzicie, nie trzeba chodzić do psychologa, żeby wam powiedział, <laughs> czego się boicie. Ale wątpię, żeby ktoś nie bał się jakichś nawiedzonych domów. Jeżeli faktycznie by były takimi nawiedzonymi domami, no to no nie wiem, czy by się znalazła osoba, która by się tego nie bała. Dobra, to jest oczywiście sam początek, słuchajcie. Ciekaw jestem, jakby ta decyzja druga wyglądała, jakbym podjął, że tylko ta siostra zginie. Czy nie zginąłbym także od ręki tego człowieka, który tam wyciągnął tą <laughs> rękę? Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale pewnie to sprawdzę jeszcze.
Well, what is this that I can't see? With ice cold hands taking hold of me. When God is gone and the devil takes hold, who'll have mercy on my soul? Oh death, oh death, consider my age. Please don't take me at this stage. Oh death, won't you spare me over till another year?
Dziś obchodzimy pierwszą rocznicę straszliwej tragedii, która miała miejsce na górze Waszyngtonów. Szeryf Annie Klein, która stała na czele śledztwa.
Dziękuję za zaproszenie, Mark.
Słuchaczom nowe informacje o Hannah i Beth, siostrach, które do dziś nie zostały odnalezione.
Siostry Washington opuściły należące do rodziców schronisko dokładnie rok temu, nocą podczas śnieżycy.
Przestępstwa?
Oficjalnie tego nie wykluczono. Interesujemy się pewnym mężczyzną, ale nie udało nam się na razie ustalić jego miejsca pobytu. Możliwe, że coś go łączy z rodziną Washingtonów. Przestrzegał ich przed budową schroniska na górze. Utrzymywał, że to święta ziemia jego przodków.
Wiesz, na górze jest jeszcze to opuszczone sanatorium. Czy może się tam ukrywać?
Funkcjonariusze przeszukali okolice. Pewności, że dziewczyny nie zdołałyby tam dotrzeć.
Ta góra zdaje się w jakiś sposób przyciągać tragedię.
Nawet nie wiesz, ile w tym prawdy.
Dziękuję, że przyjęłaś nasze całą rodziną Washingtonów, ich synem Joshem, szczególnie dziś, w pierwszą rocznicę tajemniczego zniknięcia Hannah i Beth Washington.
Witajcie, przyjaciele i fani. Nie, dobra, jeszcze raz. Dobra. Witajcie, fani i przyjaciele. To jest absolutny hicior znów was tutaj gościć. Po pierwsze, naprawdę jestem strasznie podekscytowany, że mogę was znów powitać na corocznym zimowym wypadzie do Blackwood. No, pozwólcie, że przez moment odniosę się do tego trochę delikatnego tematu. No wiecie. Wiem, że pewnie wszyscy się o mnie martwicie i że powrót tutaj po tym wszystkim, co stało się w ubiegłym roku, to ciężka sprawa, <laughs> wiecie, ale chcę, żebyście wszyscy wiedzieli, że naprawdę wiele dla mnie znaczy, że to razem robimy i że jestem pewien, że dla Hannah i Beth wiele by znaczyło to, że wciąż trzymamy się razem i że o nich myślimy. Bardzo chcę spędzić trochę czasu z każdym z was i przeżyć wspólnie chwile, których na pewno nie zapomnimy nigdy, do końca życia. Przez wzgląd na moje siostry i... no wiecie. Także ten. To zabawmy się jak pieprzone gwiazdy porno i niech to będzie pamiętna wyprawa dla nas wszystkich, okej? Tak! <laughs>
Oh, I am death, and none can tell if I open the door to heaven or hell. No wealth, nor land, nor silver, nor gold, nothing satisfies me but your soul. On death I come to take the soul, leave the body and leave it cold. Death, oh death, won't you spare me over till another year?
Sam, przyjaciółka Hany, sumienna, taktowna, śmiała. Okej. Pierwsza z postaci chyba, którymi przyjdzie nam grać.
Halo? Jest tam ktoś?
Ścieżka do stacji kolejki liniowej. Linowej. Okej, moi drodzy, słuchajcie, skończymy sobie w tym miejscu ten odcinek. Jeśli wam się podobał, zostawcie łapkę. Ja was zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się, cześć.